Gościniec Radia Września 93,7.
Dzień dobry Państwu, Andrzej Górczyński, zapraszam na audycję Gościniec. Dzisiejsza audycja jest audycją wyjazdową. Jestem w gościnnych progach Zespołu Szkół Rolniczych w Środzie Wielkopolskiej, a moimi gośćmi dzisiaj są dyrektor Zespołu Szkół Rolniczych w Środzie Wielkopolskiej pani Ewelina Zawielak i koordynator projektu Erasmus, nauczyciel języka angielskiego pan Łukasz Korcz. Ale zanim o programie Erasmus powiemy, bo po to się tutaj w Środzie Wielkopolskiej zjawiłem, słów kilka o Zespole Szkół Rolniczych. Pani dyrektor, pani ma głos.
Witam Państwa serdecznie. Zespół Szkół Rolniczych imienia Henryka Dąbrowskiego to szkoła znana wielu pokoleniom z racji stuletniej tradycji. Myślę, że dzisiaj dla wielu słuchaczy nazwa nasza tradycyjna od 100 lat może być jednak trochę myląca, ponieważ oprócz oczywiście technika rolnika tradycyjnie kształcimy przede wszystkim dzisiaj w wielu kierunkach technicznych i kierunkach przyrodniczych. Chociażby tutaj pozwolę sobie wymienić naszą tu średzką weterynarię, architekturę krajobrazu, technologię żywności, czy też właśnie jeśli chodzi o te techniczne kierunki, cieszące się bardzo dużym zainteresowaniem technik reklamy, technik lotniskowych służb operacyjnych, technik mechatronik czy technik teleinformatyk. Prowadzimy też kształcenie w zakresie liceum ogólnokształcącego i branżowej szkoły pierwszego stopnia. Myślę, że niektórzy słuchacze mogą nas też znać z naszych klas wojskowych, której szeroka działalność wiem, że odbiła się echem.
Bardzo szeroka gama propozycji. Cieszy się ta szkoła ogromnym zainteresowaniem młodzieży kończącej szkołę podstawową.
No, muszę powiedzieć, że na nabór nie możemy narzekać. Właściwie na wszystkie te kierunki było duże zainteresowanie, co nas bardzo cieszy i mamy nadzieję dalej się rozwijać.
Dziękuję pani dyrektor za te kilka zdań o szkole i przechodzimy do meritum naszego spotkania, czyli tematu pod tytułem Erasmus. Panie Łukaszu, czym jest program Erasmus? Najogólniej mówiąc, i na czym polegały wasze działania, te kilkuletnie działania, które doprowadziły do tegorocznego wyróżnienia?
Dzień dobry Państwu. Program Erasmus jest w największym skrócie unijnym programem, który ma za zadanie przede wszystkim wspieranie tak zwanych mobilności, czyli ułatwianie uczniom oraz nauczycielom i studentom z krajów Unii Europejskiej zdobywanie wiedzy w innych krajach Unii Europejskiej i wymianę doświadczeń, zdobywanie nowych kompetencji. Pierwszy Erasmus, który był realizowany w Zespole Szkół Rolniczych, był adresowany do nauczycieli. Były to mobilności związane z Ze szkoleniami językowymi, ale także metodycznymi dla nauczycieli języków obcych. I myślę, że tutaj pani dyrektor jako osoba, która te Erasmusy zapoczątkowała w naszej szkole, mogłaby więcej powiedzieć.
Myślę, że ten pierwszy Erasmus był bardzo ważny, jeśli chodzi o zapoczątkowanie takiego nowego spojrzenia na edukację i rozszerzenie szkoleń o kraje Unii Europejskiej. Wyjazd wtedy nauczycieli, myślę, że nie tylko podniósł ich kompetencje językowe, tak jak tutaj kolega mówił, ale też sprawił, że staliśmy się jako szkoła dużo bardziej otwarci na nowe kontakty, nowe współprace i odczuliśmy większą potrzebę wyjścia na zewnątrz i rozwijania się także poza granicami kraju. A potem to pan Łukasz Korcz podjął się realizacji już kolejnych projektów, tym razem praktyk zawodowych.
Panie Łukaszu, przejdźmy więc do tego sukcesu, który stał się waszym udziałem, czyli otrzymaliście akredytację z Narodowej Agencji Programu Erasmus. Na czym to polega, z czym się to wiąże?
Napisanie wniosku i napisanie projektu akredytacji w programie Erasmus było taką naturalną konsekwencją tych projektów, które realizujemy obecnie cały czas. Są to projekty dotyczące praktyk zawodowych uczniów szkół techników różnych zawodów, które planujemy odbyć w tym roku w Portugalii. Niestety w zeszłym roku w ostatniej chwili zostało nam to uniemożliwione poprzez zakaz lotów do Portugalii. W zeszłym roku 25 osób miało odbyć te praktyki w miejscowości Braga. Teraz będzie to już łącznie 50 osób i 2 miesiące, ponieważ poprzedni projekt obejmował właśnie taką ilość uczniów. Ponieważ nowy budżet Unii Europejskiej przewiduje już nowe zasady realizacji Erasmusów, pojawiła się właśnie akredytacja, która jest czymś w rodzaju biletu wstępu na całe 7 lat na właśnie realizację tego typu projektów.
I przez 7 lat uczniowie tej szkoły będą jeździć na zachód Europy, uczyć się kontaktów z inną młodzieżą, z innymi ludźmi, innymi zawodami.
Zgadza się, dokładnie tak. Nie tylko uczniowie, ale także nauczyciele. Musieliśmy napisać projekt, w którym musieliśmy określić nasze cele na następne 7 lat i jednym z tych celów właśnie jest wysłanie 30 uczniów rocznie na praktyki zagraniczne co roku, czyli łącznie jest to 210 osób. Także ten projekt przewiduje szkolenia dla nauczycieli przedmiotów zawodowych, z których naturalnie też chcemy skorzystać. Deklarowaliśmy, że przynajmniej jeden nauczyciel rocznie takie szkolenie odbędzie. W jakiej formie? Tego jeszcze nie wiemy, ponieważ do końca przewodnika po projekcie nie ma, ale czekamy na instrukcję z Narodowej Agencji.
Pani dyrektor, jak ważne są takie praktyki, wyjazdy uczniów, nauczycieli do innych krajów i dlaczego?
Jest bardzo ważny, co potwierdza nawet moje osobiste doświadczenie, bo sama brałam udział W takim projekcie Erasmus wiem, ile mi to dało. A jeśli chodzi o uczniów, to tutaj kluczowe jest to, że mamy połączenie wielu kompetencji. Przede wszystkim poszczególne zawody uczestniczą w praktykach u różnych pracodawców. Będziemy mieli podpisane, czy mamy już teraz podpisane umowy z różnymi przedsiębiorcami w Portugalii. Dzięki temu mogą zobaczyć, jak wygląda konkretna praca w krajach Unii Europejskiej. Oczywiście podwyższają swoje kompetencje językowe, gdyż znajdują się w środowisku, w którym muszą tego języka używać. Oprócz tego takie praktyki obejmują też szeroki program kulturalny, popołudniowy i weekendowy, co pozwala im poznawać nowych ludzi i tutaj rozwijać z kolei tak wiele kompetencji społecznych. Dla wielu uczniów takie praktyki zagraniczne, jak i dla nauczycieli, na pewno są też takim wyjściem poza strefę komfortu, bym powiedziała w takich warunkach bardzo kontrolowanych, bezpiecznych, a jednak pozwalającym poznać własne mocne i słabe strony i dzięki temu się rozwijać. Jeśli chodzi o nauczycieli przedmiotów zawodowych, no to oczywiste jest to, że w przedmiotach zawodowych ze względu na bardzo szybko postępujący rozwój technologiczny, nieustanne szkolenie, podnoszenie swojej wiedzy, a także spojrzenie na to z punktu widzenia innych krajów jest bardzo istotne w doskonaleniu zawodowym nauczyciela.
Proszę Państwa, kiedy start? Kiedy zaczynacie? Kiedy pierwsze wyjazdy?
Czy no mamy nadzieję przede wszystkim, tak.
Nadzieję.
Znaczy mamy zaplanowany pierwszą mobilność 5-6 czerwca wylot. Druga mobilność będzie realizowana w lipcu. Jeżeli wszystko będzie ok, to wrócimy 1 sierpnia do...
Z nowym bagażem doświadczeń.
Tak, bez żadnych zakażeń, tak, z wieloma, z wieloma wspomnieniami.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję za rozmowę. Oby tak było, oby i pandemia Wam nie przeszkodziła i żadne inne przeszkody nie stanęły na drodze, co byście i Wy jako nauczyciele, jako kadra i przede wszystkim uczniowie mogli z tego programu korzystać. Proszę Państwa, kończymy wyjazdową audycję Gościniec. Moimi Państwa gośćmi byli pani dyrektor Zespołu Szkół Rolniczych Ewelina Zawielak i koordynator programu Erasmus w Zespole Szkół Rolniczych w Środzie Wielkopolskiej, pan Łukasz Korcz. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję, do widzenia.
Gościniec Radia Września 93,7. 93,7 Radio Września. Najlepsze polokalne.